Ja po Brajanusza. Tak, tak. <laughs> A czy u państwa w domu wszystko jest dobrze? Mhm. To dobrze. Jezus Maria, mam nadzieję, że nie powiedział jej o piątku. Już widzę te nagłówki w gazetach. Toksyczna babcia. No wiadomo, jak jest. Dzieci w przedszkolu czasem opowiadają. Dzieci dużo kłamią. Dlatego trzeba umieć czytać między wierszami. No tu się akurat nie napracujesz, bo mój syn to otwarta księga. Przemilcz, poczekaj, uspokój oddech. Może ci się tylko wydaje. Hm. A pani mama to często zabiera wnuka na te eskapady karciane? Zabiorą mi dzieci przez własną matkę. Babcia Brajanusza się leczy, a w weekend była u nas na przepustce i mówiła dużo od rzeczy. Teraz znowu jest w zamknięciu, także nie będzie już problemu. Dlatego właśnie nie warto wierzyć we wszystko, co mówią dzieci. Jezu, Irena, ja tyle w kolejce za P R L-u na pomarańczy się nie naczekałam jak tutaj. Wy te dzieci jakoś na prezent pakujecie? Czy znaleźć ich nie możecie przed wydaniem? Brajanusz! Babcia! No sama pani widzi. A pani mamusia to nie powinna być w zakładzie zamkniętym? Ja to idę o zakład, że jak pani się zaraz nie przymknie... Babcia! Brajanusz, chodź szybciutko się śpieszymy. Do widzenia! Wariatki.